Widzowie, dzisiaj o godzinie dwudziestej odbędzie się stream i za każde pięćdziesiąt łapek w górę pod tym odcinkiem do godziny dwudziestej robimy jedną złotą wymianę, czyli jeżeli będzie z dwa tysiące łapek w górę, to robimy aż czterdzieści paczek. No zobaczymy, jak mocni jesteście. Dodatkowo pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, bo walczymy o dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. A dzisiaj czas na premierowy odcinek z FIFA dwadzieścia dwa, mojej ulubionej serii na kanale i najbardziej lubianej, a mianowicie Prawda czy Fałsz. Zapraszam serdecznie do oglądania i pamiętajcie, zostawiajcie pytania właśnie na kolejne odcinki z tej serii. A dzisiejszy odcinek jak zawsze zaczniemy od bardzo ciekawego pytania, a mianowicie czy to prawda, że w FIFA dwadzieścia dwa jest nowy typ karty tylko dla V I P-ów? I tak, moi drodzy widzowie, jest to rzeczywiście prawda, w FIFA dwadzieścia dwa pojawiła się karta, która jest nazwana jako F U T V I P. Ta karta jest przyznawana bodajże tylko piłkarzom albo jakimś celebrytom, którzy są naprawdę bardzo sławni i rozpoznawalni na całym świecie. I to są właśnie chyba tak jak było w poprzednich latach, że jeżeli ktoś oglądał tą serię, mówiłem o tym, że prawdziwi piłkarze otrzymują od E A karty typu Gullit, Pele, Nazario na start gry. Tak w tym roku właśnie również otrzymali na przykład takiego Mbappe, tylko jak widzicie on jest kompletnie w innej odsłonie. Prawdopodobnie po to, że jak gramy mecz właśnie z taką osobą, to wiemy, że gramy z jakimś celebrytą. Tym akurat pochwalił się na swoim Insta Stories João Felix, gdzie właśnie takową kartę Mbappe otrzymał, oznaczył samego Mbappe oraz E A Sports, czyli jak wiadomo właśnie chodzi o to, że w ten sposób oni również promują gierkę i otrzymali taką kartę V I P. Wydaje mi się, że właśnie w takich kategoriach te karty zostaną otrzymywane właśnie dla ludzi, którzy są V I P-ami. Ja przez to to rozumiem, bo nie wydaje mi się, żeby, nie wiem, streamerzy czy youtuberzy takie karty otrzymywali, to oczywiście jest niemożliwe, więc wydaje mi się, że na przykład właśnie taki João Felix taką kartę otrzyma, a może nawet jakiś słynny aktor z Hollywood pewnie też. Jak myślę, właśnie są to karty zarezerwowane dlatego, żebyśmy wiedzieli, że gramy z kimś, kto jest naprawdę mega sławny. Czy to prawda, że w FIFA dwadzieścia dwa Messi wciąż posiada cechę piłkarza z jednego klubu? I to jest ciekawostka, którą wyhaczyłem na Reddicie i to jest to, co wspominałem również na jednym z ostatnich odcinków serii Prawda czy Fałsz, gdzie mówiłem, że jeszcze w FIFA dwadzieścia jeden Messi taką odznakę posiadał, ale w FIFA dwadzieścia dwa już takiej odznaki powinien nie mieć, a właściwie cechy, bo odznaka to tutaj może tak wyglądać, ale bardziej to cecha. I co się stało, moi drodzy widzowie? Tak jak myślałem, i jej z czystego lenistwa zapomniałem po prostu tą cechę zabrać. I również w FIFA dwadzieścia dwa Leo Messi posiada One Club Player, czyli po prostu, no nie wiem jak to jest przetłumaczone na polski, tam piłkarz jednego klubu, czyli tą kartę, a właściwie tą cechę powinna otrzymywać karta tylko i wyłącznie piłkarza, który przez całą swoją karierę grał w jednym klubie. Tak jak do tej pory było z Leo Messim, no ale teraz przeszedł do P S G, Więc taka cecha powinna mu zostać zabrana, bodajże jeszcze Francesco Totti taką cechę wcześniej miał. No ale Leo Messi już na nią po prostu nie zasługuje, bo odszedł z F C Barcelony. Czy to prawda, że istnieje piłkarz, który podczas wykonywania stałego fragmentu gry ma inny kolor włosów niż w meczu? Pytanie jest mega abstrakcyjne, zdaję sobie z tego sprawę, ale co najlepsze jest rzeczywiście prawdą. W FIFA dwadzieścia dwa Haaland, oczywiście tak jak w realnej piłce nożnej, również jest blondynem i w FIFA dwadzieścia dwa, jak widzicie na zaprezentowanych screenach, właśnie ma blond włosy, natomiast podczas wykonywania rzutu karnego już te włosy miał ciemne. Oczywiście jest chyba swego rodzaju glitch. Co prawda ja Haalanda posiadam, ale nie próbowałem tego, ponieważ ciężko jest złapać rzut karny chociażby na nim. I nie wiem, czy to jest po prostu jednorazowa sytuacja, czy rzeczywiście jest tak cały czas, ale rzeczywiście podczas wykonywania rzutu karnego Norweg miał zmieniony kolor włosów. Jest to chyba tylko i wyłącznie jedyny taki przypadek, bo nie widziałem, żeby jeszcze jakiś inny piłkarz taki, właśnie taka rzecz go spotkała. No ale Haaland rzeczywiście jest takim rodzynkiem i, i w samej grze ma blond włosy, natomiast podczas wykonywania stałego fragmentu gry, w tym wypadku rzutu karnego, już ma ciemne włosy. Nie wiem, o co chodzi. Czy to prawda, że w FIFA dwadzieścia dwa była już pierwsza łatka, czytaj aktualizacja gry? I tak zwanego popularnego patcha w FIFA dwadzieścia dwa jeszcze nie było, ale powiem wam, że coś czuję, że on powoli nadchodzi, a to dlatego, że proplayerzy znowu zaczynają się skarżyć na gameplay gry, który jest kompletnie odmienny. Szczerze mi się o wiele bardziej podoba, ale nie ma się co oszukiwać, jest to kompletnie inna gra niż ta, która była w FIFA dwadzieścia jeden. Moim zdaniem jest o wiele bardziej realistyczna, gameplay jest o wiele wolniejszy, nie trzeba nawalać miliona sztuczek. Ta gra zaczyna naprawdę realistycznie wyglądać. Oczywiście ma wiele mankamentów, takich jak chociażby zbyt częste strzały z dystansu wchodzą po prostu i jest gol, co na przykład równa się temu, że bramkarze są może zbyt O P. Tutaj jest też kilka, no wiecie, takich sprzeczności, bo niektórzy powiedzą, że to super, że bramkarze są o wiele lepsi, ale moim zdaniem to jest iście ze skrajności w skrajność, bo w tamtym roku byli słabi, a teraz są aż za mocni. Moim zdaniem będzie generowało to giga dużo rage'ów, bo w sytuacji sam na sam bardzo rzadko kiedy wpada bramka, naprawdę próbuję wielu sposobów, ale jest to naprawdę bardzo ciężkie, żeby zawodnik strzelił gola. I tutaj właśnie Dani Heidbook, nie wiem, jakiś zawodnik z Ajaxu Amsterdam, pro player, narzeka na to, że FIFA była dobrą grą w momencie, w którym mogliśmy wykorzystywać szybkich, szybkość naszych palców do movementu i tak dalej. I ludzie go zaczęli bardzo mocno jechać właśnie, idź sobie pograj Voltę, co za clown i tak dalej. No i tutaj moim zdaniem pojawia się bardzo fajna rzecz, bo casualowi gracze mega się cieszą z tego gameplayu, ale wydaje mi się, że on naprawdę zostanie znerfiony i jeden patch zmieni to i będziemy znowu mieli FIFA dwadzieścia jeden. Ja mam nadzieję szczerze, że nie, bo FIFA dwadzieścia dwa sprawia mi super frajdę, pomimo tego, że dużo sytuacji nie strzelam i tak dalej, to póki co nie ma wyników po osiem zero, dziewięć zero, po prostu są wyniki jeden zero, dwa zero, tak jak w prawdziwej piłce nożnej, tak? Czyli nie ma dużej ilości bramek.
Jest to kompletnie inna gra niż przedtem i mam nadzieję, że taka pozostanie i po prostu jej nie ugna się, nie ugnie nóg przed głosami niektórych proplayerów czy tam innych ludzi ze świata gry, ze świata FIFA i nie zmieni tego szybko jednym patchem. Czy to prawda, że w FIFA dwadzieścia dwa istnieje Kick Off Glitch? Powiem wam, że znalazłem coś, co wrzucał Kamyk na swojego fanpage'a. Niestety nie wiem dokładnie, co to jest za zawodnik, ale wydaje mi się, że jest to logo hashtag United i właśnie wydaje mi się, że to jest profesjonalny zawodnik e-sportowy. I zwróćcie uwagę na to, tutaj ładna akcja, strzela po prostu dobrą bramkę, zwykłą, taką normalną, a zobaczcie, co się po chwili dzieje, co robi jego oponent. Mianowicie wypuszcza zawodnika, tutaj kiwa w środku pola i od razu podaje i zobaczcie, dzieje się kick-off glitch i jest od razu brameczka. Coś, co było we wcześniejszej Fifie, szybko znerfione, ale było mimo wszystko. Ale w Fifie dwadzieścia chyba ten glitch był o wiele popularniejszy. Zobaczcie zresztą teraz. Znowu strzela taką bramkę normalną jak na FIFA dwadzieścia dwa i dzieje się ten sam cyrk, a mianowicie przeciwnik podaje do zawodnika, ten już zaczyna wybiegać, szybko wrzuca Neymarem i zobaczcie, co się dzieje. Znowu magia i znowu taki sam gol. Nie wiem, co powiedzieć, bo jest to naprawdę bardzo przykre, jeżeli rzeczywiście taka sytuacja będzie się powtarzać. No nie dziwię się temu profesjonalnemu zawodnikowi, który gdzieś tam stara się grać jak najlepiej i traci takie dwie bramki z tyłka. Tutaj natomiast natknąłem się na kolejny filmik i zobaczcie, tutaj też możemy zobaczyć tego kick-off glitcha, tylko tym razem normalne podanie, tutaj błąd chyba troszkę obrońcy, ale mimo wszystko jest znowu ten sam schemat, podanie szybkie i od razu bramka. Nie wiem szczerze, co o tym sądzić, ale wydaje mi się, że rzeczywiście możemy mieć do czynienia z jakimś kick-off glitchem i mam nadzieję, że akurat to zostanie bardzo szybko usunięte, bo jest to mega niesprawiedliwość gry. Czy to prawda, tak dla odmiany, że istnieje jakiś glitch związany z rzutami wolnymi? I tak szczerze jest to kolejna rzecz, którą znalazłem na Reddicie, ale nie wrzucałbym jej, gdybym miał stuprocentowej pewności, a ta sama sytuacja, którą zaraz zobaczycie, przydarzyła mi się osobiście wczoraj w meczu, bo już wczoraj troszkę tryhardowałem, żeby fifkę się pouczyć, zobaczyć, jakie są schematy i tak dalej. Zobaczcie, o co chodzi. Ktoś ma rzut wolny z bliskiej odległości, przywołuje sobie zaraz jeszcze jednego zawodnika i zobaczcie, co się dzieje. On wykopuje tą piłkę i to samo zdarzyło mi się. Również chciałem przywołać drugiego zawodnika i on również tą piłkę wykopał, tylko mój wykopał na tyle blisko, że jeszcze mogłem oddać strzał. Natomiast tutaj to już w ogóle jakaś patologia, strzał oddany z takiej odległości. Nie wiem, czym jest to spowodowane, ale ten glitch istnieje na sto procent, ponieważ tak jak mówię, sam wczoraj go doświadczyłem. W tym wypadku to już, jak widzicie, doszło do sytuacji dość dziwnej, bo tam piłka została strzelona jeszcze przez tego zawodnika. U mnie dosłownie ona poleciała gdzieś, gdzieś tutaj i mogłem oddać strzał. To też w ogóle kosmos, bo to prawie jak rzut karny. Nic z tego co prawda nie wyszło, bo piłka poleciała gdzieś wysoko, jakby kompletnie nie ja strzelał, tylko nie było to zależne ode mnie, a od samej gry. Nie wiem, dziwna sytuacja, ale ten glitch również musi być usunięty.
No i przyszedł czas na pytanie odcinka, a mianowicie czy to prawda, że ktoś już trafił ikonę i Cristiano Ronaldo w tej samej paczce? Słuchajcie, to akurat udało mi się znaleźć na YouTubie, mianowicie użytkownik James Leeds trafił w jednej paczce Wayne'a Rooneya i Cristiano Ronaldo. Zresztą zobaczcie sami, jest to paczka za pięćdziesiąt tysięcy. I tak jak mówię, nadal śmieszy mnie sam fakt, że ta gra nie ma jeszcze oficjalnej premiery, a ludzie mają takiego farta w paczkach. Oczywiście chodzi tutaj o to, że trafił i ikonę, i Ronaldo, no bo wiadomo, że ktoś tam kiedyś trafił jeszcze lepszą ikonę jakiegoś Cruyffa, Nazario i tak dalej, ale jeszcze nie widziałem, żeby ktoś w paczce trafił i ikonę, i Cristiano Ronaldo, i to jeszcze jakie! Zobaczcie, jakie oni mieli kiedyś połączenie, przecież Wayne Rooney i Cristiano Ronaldo byli bogami w Manchesterze United w tych wcześniejszych sezonach. To niesamowite duo, które ja bym mega chciał jako wielki fan Cristiano Ronaldo i Wayne'a Rooneya. No po prostu duo idealne. Ja takiego farta nie miałem, ale miał ktoś inny i wielkie zazdro.